Petra, a tak w pełnej nazwie to Petra Warszawa, jest po pierwsze częścią Kościoła DOM. I Petra to jest grupa młodych dorosłych, studentów. I Petra to z greckiego skała. I dlatego nazwaliśmy spotkania dla młodych ludzi właśnie Petra, dlatego że wierzymy, że kiedy wchodzimy w dorosłość, kiedy budujemy to dorosłe życie, potrzebujemy silnego fundamentu, którym jest wiara, którym jest relacja z Jezusem Chrystusem. I dlatego właśnie chcemy na Petrze budować sobie ten fundament, który jest jak Petra, jak skała, który będzie towarzyszył nam całe nasze przyszłe dorosłe życie. Petra nie jest jakimś zamkniętym spotkaniem dla jedynie ludzi z Kościoła. Wszystkich, którzy są młodzi, czują się młodo, zapraszamy. To niezależnie od tego, czy należą do Kościoła, czy wierzą w Boga, w Jezusa Chrystusa, czy też nie. Po prostu naszym celem jest to że też, żeby siebie poznawać na tych spotkaniach, żeby mieć ze sobą relacje. Więc każdy, kto chce po prostu budować relacje, chce należeć do takiej grupy przyjaciół, jaką jest Petra, jest zaproszony. Spotkania Petry są bezpłatne, dlatego że jesteśmy częścią Kościoła, Kościoła DOM, i chcemy tutaj tworzyć przestrzeń, w której dzielimy się dobrem, dzielimy się tym, co sami dostaliśmy od Boga, od Jezusa Chrystusa, czyli przede wszystkim tą relacją z Nim, tak? I dlatego organizujemy Petrę i inne bezpłatne spotkania, żeby właśnie podczas nich dzielić się tym wszystkim, co sami otrzymaliśmy, ale jednocześnie tworząc po prostu fajne miejsce, przyjemne miejsce, w którym też tak normalnie po ludzku jest miło i przyjemnie. Dlatego mamy przestrzeń kawiarni, która jest po prostu ładna, jest fajnym miejscem do spędzania czasu, gdzie odbywają się spotkania Petry. Po pierwsze, spotykamy się ze sobą, czyli chcemy mieć fun, chcemy mieć dobry czas po prostu. Zaczynamy od jakiegoś takiego właśnie icebreakera, zabawy integracyjnej, żeby przejść potem do tego, co jest główną częścią spotkania, czyli wspólnego omawiania, dyskusji tematów związanych z wiarą, z tym, jak to u nas wygląda na co dzień. Spotkania Petry odbywają się co tydzień i omawiamy sobie jakiś konkretny temat. Omawiamy sobie to, w jaki sposób na co dzień przekładamy właśnie do tej codzienności to, w co wierzymy, naszą wiarę w Jezusa Chrystusa, tak? To znaczy, jak rzeczywiście możemy budować swoje życie w praktyczny sposób na tej skale, na tym fundamencie, jaką jest relacja z Jezusem. I na każdej Petrze też mamy po tej głównej części taką bardziej luźną część, taki luźny czas, gdzie mamy jedzenie i po prostu jesteśmy ze sobą, tak? Bo jesteśmy też po prostu grupą przyjaciół.
i budujemy relacje ze sobą. I Petra nie ogranicza się tylko do cotygodniowych spotkań, ale też tak naprawdę często spotykamy się w inne dni, tak zupełnie nieformalnie na różnego rodzaju integracje. Po prostu lubimy być ze sobą. Myślę, że młodzi dorośli, młode osoby mają w Kościele do odegrania bardzo ważną rolę, dlatego że ten początek dorosłości to jest taki bardzo dogodny czas, żeby odkrywać swoje powołanie, żeby służyć, angażować się w różnych miejscach, bo też mamy więcej czasu niż w późniejszych etapach życia, kiedy jesteśmy w małżeństwie, kiedy jesteśmy rodzicami, kiedy jesteśmy na jakichś wyższych, dalszych etapach kariery zawodowej. Dlatego możemy w tym czasie angażować się dosyć swobodnie, możemy szlifować swoje talenty, które dostaliśmy od Boga, odkrywać, co jest naszą rzeczą, co nie jest naszą rzeczą. Możemy szlifować też swój charakter. I bardzo mocno w to wierzę, że kiedy dajemy z siebie, właśnie angażując się w wolontariat, służbę w Kościele, to też bardzo dużo otrzymujemy. Dlatego ten czas, kiedy jesteśmy młodymi dorosłymi, młodymi ludźmi w Kościele, bardzo warto zainwestować właśnie w taki rozwój, rozwój w służbie, tak? Dlatego, że być może Bóg nas powoła kiedyś, żebyśmy byli przywódcami, pastorami, zakładali kościoły i to jest po prostu taki czas, kiedy się szkolimy, kiedy szlifujemy swoje talenty, kiedy szlifujemy swój charakter i jednocześnie dając, dajemy też to na zewnątrz, tak? To znaczy w tym czasie, kiedy możemy się bardziej intensywnie angażować, budujemy po prostu Kościół, a Kościół ogłasza to, kim jest Jezus Chrystus, co zrobił na zewnątrz. Dlatego ten czas możemy, budując Kościół, przeznaczyć po prostu na ewangelizację, na bycie częścią misji lokalnego Kościoła. To, jak zostałem liderem Petry, to jest, myślę, ciekawa historia, dlatego że kiedy przyjechałem do Warszawy na studia, to zacząłem chodzić na Petrę. Spodobało mi się właśnie na Petrze na spotkaniach dla studentów i młodych dorosłych w Kościele DOM. I kiedyś podczas pewnej Petry miałem takie wrażenie, takie przeświadczenie, jakby Duch Święty do mnie wtedy mówił, że kiedyś ja będę prowadził te spotkania, co może być ciekawe, interesujące. I oczywiście nie poszedłem wtedy do Krysi i Eli, które wtedy prowadziły Petrę i nie powiedziałem im tego, że teraz ja będę liderem, ale wierzę, że Bóg kilka lat wcześniej, zanim stałem się liderem Petry, dał mi takie zapewnienie, że jakby to jest jego kierunek.
Potem po prostu byłem w miejscu, w którym była potrzeba. To znaczy w różnych miejscach w Kościele DOM służyłem, angażowałem się i byłem też na Petrze. I na tej Petrze też się rozwijałem, zacząłem mówić słowo, kazania. Byłem w core teamie, to znaczy w takim zespole, który organizował spotkania. I tak jakby nie mówiąc o tym doświadczeniu, tym przeświadczeniu, które miałem w swoim wnętrzu, w swoim sercu, nie mówiąc o tym Krysi, ona po jakimś czasie mi po prostu to zaproponowała, żebym został liderem Petry, żebym przygotował się z jej pomocą do tej roli. I tak to po prostu wyglądało. Od tego momentu, kiedy rozmawiałem z Krysią już konkretnie na ten temat, minęło jeszcze parę miesięcy, żebym od kolejnego sezonu mógł stać się liderem. Potem zostałem w taki oficjalny sposób powołany. Była modlitwa na scenie podczas niedzielnego nabożeństwa. No i tak mniej więcej wygląda ta historia.